No. No.
Cisnąłem.
No jest. Dobra, ja, że pograłem sobie sam, to mam kilka nowych rzeczy.
I sztuczek.
Na przykład jak wykrywanie przez ściany ludzi. Ja będę przynajmniej widział, gdzie są.
<laughs> Będzie prościej.
I coś jeszcze tam mam. Aha, i mam taki latający samolocik zwiadowczy. Więc może nam się to przydać. O!
A to ludzie nie wiedzą, że jak pogra się troszeczkę samemu, to można zdobyć troszeczkę giftów, które można potem użyć w grze. Ale dziwnie jest.
Dobra, jak zawsze, nie?
A my, mycha mi dziwnie działa, ale spoko. Z takim opóźnieniem. A to może zaraz się rozkręci.
No mi czasami też. Ale chyba musi po prostu się synchronizować serwer. Dobra, ustaw się jak zawsze, nie? Tutaj to wiemy, jak robić.
Jesteś trochę cicho, ale...
Spoko, ja cię słyszę w miarę okej. Yeah, jeden down.
Drugi down.
Okej, idziemy tam dołem, nie? Jak zawsze. Już tam już znamy to na pamięć, nie?
Co to było C?
Co?
Co to było C?
Jakie C?
C nic nie robiło.
Jakie C znowu?
<laughs> Staram sobie przypomnieć przyciski.
No ja nie wiem, Tomek, już ci to powtarzałem na ostatnim odcinku. Ja mam inne ustawienia, nie?
A, że ty masz inne, dobra.
C to crouch jest u mnie.
A, nie. Kurde, tnie mi się trochę.
No mi myszka tak jakby się zacina.
No, mi gra. Albo i myszka.
No, ty w lewo, ja na prawo. W ogóle mam też kuszę. <laughs> O, czekaj, to będzie dobry moment na przetestowanie moich... O, czekaj. O, już właśnie ja widzę ich dobrze teraz. W końcu. Dobra. Jak coś, jestem już tu na górze i czekam tylko na...
Tu szybko likwidacją?
Aż... Tak, aż będzie na czerwono, nie? Poczekajmy chwilę, zobaczymy. Zobaczymy, co, co pokażą te głąby.
Koleś poszedł sobie na pianinku pograć. Tak, mm, jakie ładne słoiczki tutaj, Jezu, ale tyle tu jest do roboty. Postoję sobie, żeby ich powkurzać. Nie chcę jeszcze umierać.
Come on.
O.
Nie, czekaj, na razie to jest ta zawsze i sta, stała trasa. Teraz ten popatrzy tutaj na jakieś archaiczne, kurwa, kusze, młoty, siekiery, szpady i łopaty. Oprze się o to dupą i tekstury przenikną przez szybę i będzie wyglądał jakby zmutowany kozioł.
Drugi idzie z tyłu.
No już lada chwila się powinno pojawić.
Ten z hełmem zaraz będzie szedł w twoją stronę.
Ta, idzie już. Ale nie, o, mam czerwone.
Nie, też już mam. O, tak.
Już?
Yeah! Biatches! Dobra.
Damn it. Coś przycięło tak dziwnie, ale...
Mnie najbardziej wkurwia to to, że przecina mnie w menu cały czas tym, tym gadżetów i nie mogę kurwa nic wybrać jak zawsze. Kurwa skaczę to jak chcę, no nie mogę nic kurwa zrobić w tym pierdolonym menu. No, po trzech min...
No to menu jest kijowe.
A to nie wykrywa psów, kurde? A, to nie. O, i czekaj, jest pies. Dobra, to idę od drugiej strony. Jak tam będę, to...
I see you. <laughs>
To wiesz, to otworzysz drzwi.
Spoko. O, psa słyszę.
No właśnie tam warczał już. Tam już go...
G jeden oznaczony.
Już, no, już... O kurwa. O, otworzyłem jak debil ja drzwi i zaraz... O, i jeszcze idzie koleś i pies. Ja pierdolę.
Dobra, schodzimy na dół?
Nie, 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 nie. Spokojnie, nie ma rzeczy. Ja wyłączę światło. Wezmę kuszę. Może nie będzie źle. Przydał, mógłbym teraz w sumie oznaczyć kolesia, gdybym go tylko widział. The dog is down. The dog is down. Idź tam na górę i na kolesia się już zaczaj, nie?
A, go nie ma tam, tak?
Nie ma, nie ma. Ustnie to nie da, nie, nie. No, a pies niech leży, pierdolej. O, u mnie się pojawiają też na radarze i kolesie. Skacz. No, bo mało co mnie nie, zau nie zauważył, jak przychodziłem z kuszą. Aha, jeszcze w ogóle ten modem ja tam zrobię, nie? Nasz jeden z naszych celi, nie?
A, no tak, tam był.
No ty już możesz iść powoli do tamtego, do drugiego, nie?
A nie chować zwłok?
Tutaj nikt nie łazi, więc spoko.
Jaki kurwa teamwork i tym razem. Już na pamięć tą mapę kurwa znamy.
Cel wypełniony.
I idziesz tam do telefonu tego?
Tak.
Spoko. Może jednak tego kolesia stąd... A nie, chyba nic tu nie będzie. Pamiętaj, żeby wysadzać. A, wysadzasz, dobrze. Pamiętaj, że tam na drugim końcu pokoju jest, nie?
Tak.
No. No i po co? Już ci wyłączyłem.
A, to można było trafić stąd.
Przecież był... Tak, tak. Aha, ciekawe, czy ty będziesz mógł to zhakować, ale chyba będziesz mógł. No idź do tego, idź. Właśnie tam skaczesz jak małpiszon, kurwa. Możesz czy nie możesz?
Zhakuj. Nie, nie, nie mam nic, nie mam.
Dobra, no to ja zhakuję. Dwóch jest nad nami, kolesi, bo widzę ich na radarze swoim. Dobra, no i zostało te najgorsze.
To idziemy.
Tak, tam będzie ta lina, trzeba tam zejść i od razu jednego zrzucić, wtedy zostanie trzech. <laughs> Tomek zawsze sprząta, no i zamyka okna sobie, spokojnie.
<laughs>
Co tutaj jest? No i znowu zamknąłeś.
A ty. <laughs>
Ty chuj, ale ci strzelę, kurwa, zaraz w kuszy, z kuszy w dupę.
Znaczy, a to musimy wejść do środka, tak?
Nie, tu jest lina. A tu nie musimy już wchodzić.
A tam było przecież nam dalej jedno. Bo są trzy cele.
No trzy cele, no bo jeden jest tutaj, już, już na górze, nie?
A.
Musisz iść tam schodkami tymi, tylko że uważaj, ale myślę, że tędy będzie bezpieczny, bo tam jest gdzieś snajper, ja nie wiem, jak go zdjąć. I już czekaj, ale tu będzie przechodził jeden koleś gdzieś. Chyba to powoli się zbliża. O, wchodzi i, i postaram się go zdjąć.
Dobra.
O kurwa, to był błąd. To był duży błąd. Kurwa mać. Myślałem, że jak go zawołam, to będzie, wiesz, luzik.
I popry.
Spoko, zrobimy to inaczej. Really, kurwa? Nie mogę stąd zaraz zejść? Przegraliśmy. Kurwa mać, no! Ja pierdolę, co za gówno! Miałem tą kuszę usypiającą. Nie trafiłem w kolesia trzy razy i zareagował dopiero za trzecim razem padł. Świetna kusza, kurwa. Która strzały nie doletują, kurwa, na dwa metry.
You know the drill. Pierdolę, już więcej te kuszy nie będę używał. Co zamilkłeś, tak?
Nic, nic.
U mnie w ogóle idziesz kurwa tyłem, plecami do murku. <laughs> I jeszcze teraz bokiem siedzisz.
Przystosowałem. Nie, bo znowu to samo, no.
Nie, ale <laughs> zobacz na filmiku, jak u mnie kucasz fajnie. No chodź to kurwa, miejmy to za sobą. Już teraz wiem, jak tam tego zrobię, tylko że... Że problem był w tym, że go zawołałem, nie? Bo, bo myślałem, że ten, a widocznie jest tylko, że jedno czy dwa zawołania na grę, nie? Bo zawołałem go i on nie, i on nie podszedł jak ci, tylko od, od razu who's there?
Mhm.
I wiesz, że someone's here, someone's here. Już musiałem go walnąć z kuszy, no a niestety kurwa no, nie, nie podziałało jak chciałem.
A teraz zawołałem typa, to w ogóle zaczął telefonować, bo miał w dupie.
No kurwa, co się będzie i przejmował dwoma agentami, którzy próbują kurwa od tygodnia zdobyć e, jakieś kurwa wieże.
E. Koleś, za... Za mało mi płacą, żebym się przejmował. <laughs>
Poza tym szef, szef mi mówił, że przychodzą to codziennie, kurwa. <laughs>
O. Gdzie jest drugi?
Drugi jest tu. O, teraz, dawaj. No jak szybciutko.
No coś mi... No nieważne.
Dobra, jak zawsze z psem.
Coś mi...
Olej te, te ciała pierdolić. Tyle razy już je ukrywaliśmy, że mamy na zapas.
Ale pies zauważy. No, no w sumie okej, dobra. Będzie miał pies co robić i kogo wąchać.
Chyba że jak zobaczy ciała, to zacznie, wiesz. Nie widzę psa. Okej, jest pies. Jak coś, to możesz już otworzyć drzwi i wiesz. A, a ty gdzie jesteś, bo cię nie widzę?
Otwieram drzwi.
A, okej. Zamknij ryj, dobra, idzie w twoją stronę, ja tam się przemieszczę, żeby ewentualnie go dobić albo coś.
Dobra. A ja się czaję.
Fuck, już idzie. Masz mnie fuksa, kurwa.
O, chyba cię zaraz wyczaję, bo blisko podszedłeś. A!
I, i jedziesz tam na górę?
Tak, idę na górę.
Ja pilnuję, czy nie idzie ten koleś.
Słyszę jakieś... Ktoś tupta. Się chłopak zamęczy.
Sprawdzam zasięg swojego tego, tego.
No, coraz głośniej.
No widzę go.
I wyjdzie na górze.
O, są.
Dobra, to weź tam się zajmij tym pierwszym punktem.
No właśnie idę do modemu, ty już tam wywalaj te, te taraserki.
Fajna muza tu gra.
Fajne to jest kurwa to, że gramy w to już kurwa setny raz.
Bo fajna muza.
I fajne, no kurwa, tym bardziej jak się, wiesz, już, już ją na pamięć znam. Łasiczka, łasiczka, łasiczka Maja. Ups. Ups. Nikt nie usłyszał? Dobrze. Niechcący sobie chciałem przyspieszyć i biegłem z shiftem i wpadłem na drzwi i on je wyważył tak na drzazgi.
No.
<laughs> Nie, nie ma to jak ag agent, wiesz, cichy agent. Nie? I, i, i ty nie możesz tego i hakować?
No wciskam, ale nic się nie dzieje.
No, no to ja zrobię. Jak, co, jak wszystko zaczyna. Znalazłem magiczne, elektroniczne urządzonko, Jacek. Możesz to zhakować. <laughs>
I zaraz będzie, że znowu wszystko ty musisz robić.
Dobra, tamtego kolesia, ja wejdę tam, tam na linę i wezmę tą kuszę, jak się odwróci na plecami, to mu strzelę kurwa w ryj i on wtedy nie zemdleje i go zrzucimy i będzie ich tylko trzech wtedy, przynajmniej to jest plan.
A to ja mam wchodzić schodami?
Wiesz co, nie, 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 nie będziemy wchodzić schodami, dlatego że tam snajper czasami patrzy i ostatnio mnie tam wylukał, nie? Znaczy raz mnie tam wylukał kiedyś.
Spoko. Doła mi... Okej. Ale ja nie mogę wejść, jak ty jesteś, więc będziesz musiał tam bić na górę.
No wiem, no, spokojnie. No. O, myślałem, że tu jest koleś. Gdzie, gdzie jest mój sonar? Aha, okej, dobra, to nie jest ten. Bo mi na radarze wyświetla coś na czerwono, myślałem, że to jest koleś, ale to jest kamerka po prostu. No. O, idzie, dobra.
Chwila skupienia.
Najgorsze jest to, że nie mogę... Nie mogę go... Leży. Teraz postaram się po cichu no podejść i, i zaznaczyć kolesi. Raz. Dwa. I... Ups. Trzy. To są wszyscy. I wszyscy są w jednym miejscu. Zastanawiam się, jak do snajpera teraz podejść. Aha, bo snajpera w ogóle mamy złapać żywcem.
<laughs>
To może ja się zagradnę do snajpera, ja, ja jakimś cudem. Ty masz już oznaczonych jej typów, więc możesz albo iść z chodami, albo tym, ja postaram się do snajpera dojść.
Tylko pójdę schodami, bo tu za ciasno jest.
Tu w ogóle nie widzę, kurwa, jak to można ten. O, ja mogę do helikoptera wejść? Mogę. Awesome. A tam jest przejście, zajebiście. No. Snajper, kurwa, celowo w moją stronę i teraz z tej strony, gdzie chcę iść.
O kurwa. W moją też przed moment.
I tam jest też kamera, kurwa. Chujówka. Teraz snajper no i patrzy nie na schodach, gdzie indziej, więc możesz sobie wejść i gdzieś się schować za barierką.
Wiem, widzę, widzę. Widzę jego laser.
Co?
Widzę jego laser.
Teraz ta dwójka też jest tam przy samych drzwiach.
Kurwa.
Nie mam pojęcia, jak to można podejść. No czemu się boisz? A nie patrzę tam, spokojnie.
Nie, nie, zacina mi ten, myszkę. Okej, ty tu jesteś, oni są tu.
Idzie gdzie indziej. Teraz jest szansa dla mnie, żebym podszedł. Że tu jest też kamera. Znowu mi zacięła myszka. Dobra, jestem w trochę już lepszym punkcie. Zajebiście.
Oni dwóch praktycznie chodzą.
Tak, a ja muszę się, się przecisnąć obok tej kamery. Ja nie wiem, czy kamerę można strzelić, żeby ona nie wydała żadnego dźwięku, albo trochę się boję.
Nie, ona wydaje chyba takie.
Znaczy w sensie, jak w nią się strzeli, nie wiem, nie? Dobra, idzie dwóch w twoją stronę, więc, się, więc postaraj nie dać się złapać. No. Ja miałem fuksa, okej. Dobra, ja już jestem przy kolesiu praktycznie. Dobra, ja już go widzę. Spoko. Jak będzie ten, to będę mógł go zdjąć. W sensie będę mógł go schwytać.
A ja mogłem te drzwiczki otworzyć, tak nie pomyślałem. Dobra.
Sniper is down. Mam snajpera. I hakuję ostatnią rzecz. Ale przydałby się tych dwóch ostatnich też sprzątnąć, żeby nam nie przeszkodzili, nie? W niczym.
Oni są na dole pod tą.
Widzę, widzę, więc może mi się uda ich ten.
Widzę tu i tu, tu jednego, a ty, ty, nie, ty możesz na tyle podejść bli, najbliżej, żeby ci się pojawił na czerwono? Yy...
E, czy właśnie próbuję, poczekaj.
Okej, bo ja nie mogę i tak. Aha, czekaj, mam pomysł. Spoko, ja tu poczekam na jednego, bo tu jeden przychodzi pod barierką, ja już tu się zawiesiłem, będę czekał, aż to podejdzie i wtedy go przerzucę, wiesz, na dół, nie? A ty gdzie jesteś? O, widzę cię, okej. Gdzieś tu łazisz, tylko uważaj, bo tam gdzieś jest, jest kamera, nie? Się nie da, kurwa, złapać. Ale mnie to zauważy, bo tutaj mam, kurwa, mam przezroczyste te. A spoko, ale może będę miał tak, żeby móc ich zlikwidować, bo likwidację mam, więc spoko.
Właśnie tak obserwuję, jak on chodzi.
Jeden jest, który będzie szedł w moją stronę, bo widzisz mnie, nie? Gdzie jestem?
Na dole.
Czy jestem na górze? Coś, o, tam idzie, więc uważaj. Tamtego by teraz byłoby zajebiście zdjąć, ale dobra, już too late. Okej, teraz oni...
Ja czekam, aż ten zejdzie i ten się odwróci plecami, nie? Którego bierzesz? Tego G po, po lewej twojej?
Czy my, myślę, że oni tu zaraz koło mnie będą oboje, więc będę mógł ich zlikwidować, wiesz, i je po cichu naraz dwóch, więc spokojnie. Nie rób teraz nic głupiego, we're too close to fuck up. Gdzie tu jeden?
Możemy kontrol wykorzystać.
Nie, a, a masz dwóch na czerwono? Nie masz.
A jeszcze nie.
No, o! Dawaj. No kontrol wciskaj, no szybko.
Nie, kur...
Ja pierdolę, Tomek.
Jest za daleko, nie...
Dobra, ja to zrobię, bo ty kurwa wiesz. Ty masz tylko wcisnąć kontrol, jak jest ten, ty nie masz mieć ten.
No, wcisnąłem.
No i ci nie wyszło, dobra. I teraz musimy się ewakuować.
A nie miałem na czerwono.
No to cho chodźmy liną, nie? Pierdolę, jak mi ta myszka kurwa się zacina w tej grze. Uważaj na kamerę.
O. Gdzie jest ta lina? A, tutaj.
Tu. Przecież wchodziłeś nią też. Za mną, frajerze. Dobra, tylko nie zjebmy już teraz, okej?
<laughs> Postaram się.
Tu nas nic nie interesuje. Chyba zabiliśmy wszystkich, więc nie będzie problemu tutaj z niczym już.
No tak myślę też.
Chyba że okazuje się, że przyjadą posiłki, a my nie ukryliśmy ciała i wtedy nie! Ahmed, Ahmed!
O tym też pomyślałem, że to może być już trochę ciężkie.
I czekaj, i tu coś...
Patrz, chłopaki się wygłupiają.
Tu jest czysto.
Jakie urządzenie. Jep. Przeszedłeś przez drzwi, nie?
Tak, wiem, gdzie.
Dzień dobry.
No, czyżby Tomek? Jesteśmy tak blisko i atomówka. Jep. Oh yes. Oh yes.
<laughs> Mogę już wstać? Co we, co we mnie strzelasz, ty? Świecisz się. Do dwóch razy sztuka.
Yeah! Kurwa, w końcu.
O yeah. Razem raźniej.
Trzy lata później, kurwa.
My god, ale ta misja się zrobiła nudna. <laughs>
No, jak, jak nikt nie zginął z nas, nie, tak wiesz. Dobra, pomiń. No, sto dwadzieścia pięć tysięcy, nieźle, ładnie.
Dziękuję. Dobra, to wyłączamy, nie?
Yep.
Bo mi tak wyszło do Windowsa, bo wyskoczyło mi, że
Thank you very well. Very much.